Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam na moim kanale Zodiakalne Koziorożce. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Was w listopadzie 2022. I przy okazji mam dla Was niespodziankę. Z okazji Halloween możecie zamówić czytanie indywidualne w promocyjnej cenie, czyli ze zniżką 50%. Promocja trwa od dzisiaj do 31 października włącznie i obejmuje wszystkie czytania indywidualne, zarówno te 20 i 30-minutowe w formie nagrania, jak i to godzinne w formie spotkania online. I w opisie poniżej znajdziesz link do mojej strony, przez którą możesz zamówić czytanie dla siebie. I zobaczmy teraz, co czeka koziorożce w listopadzie 2022. Mamy kartę Kochankowie, Wisielec i kapłanka. Czyli wygląda na to, że nastąpi w Tobie jakaś zmiana, zmiana podejścia do siebie, do życia, do relacji, może do drugiej osoby, czy do miejsca pracy, jeżeli nie jesteś w żadnej relacji, które pomoże Ci jakby zbliżyć się z jakąś osobą w związku, może zacząć jakąś nową relację, albo może mieć jakiś nowy początek w relacji już istniejącej, albo może znaleźć pracę, której szukasz od jakiegoś czasu. Zobaczmy jeszcze jedną kartę. Tu mamy kapłankę i kartę głupiec. Czyli mam takie poczucie, że też po okresie jakiejś ciszy, po okresie może jakichś, może nie tyle niepowodzeń, co raczej takiego zastoju. Może wkładałaś, czy wkładałeś w coś dużo energii, czy to w swój rozwój, czy może w relacje, w związek, czy może w swój biznes, w pracę i nie za bardzo widziałeś, czy widziałaś jakieś efekty tego, to teraz mając tą kartę głupiec, tak jakby mam takie poczucie, że teraz wszystko zacznie działać, jakby zacznie się ruszać w końcu do przodu. Zobaczmy, co mamy dalej. Karta Sąd Ostateczny, siódemka kielichów i królowa buław. Okej, czyli po tej karcie Sąd Ostateczny właśnie czuję to, co tutaj powiedziałam, że nastąpi jakieś takie odrodzenie, poruszenie energii, czyli tam, gdzie był jakiś zastój, gdzie nie za wiele rzeczy się zmieniało, no to nagle, znaczy nagle, no w końcu zauważysz zmianę, jakieś takie poruszenie, energii. I to też właśnie może wynikać tutaj z tej zmiany perspektywy, o której mówiłam. I to może być też tak, że ewentualnie, że to partner na przykład albo jakaś bliska osoba powie Ci coś, zwróci uwagę, albo może swoim zachowaniem zainspiruje Cię jakoś do jakiejś zmiany i to może być właśnie taka duża zmiana, która pomoże Ci zruszyć z tematem, może jakby wesprze, poruszy tą energię, gdzie tutaj był jakiś zastój, bo zdecydowanie czuję, że w jakimś temacie, przynajmniej w jednym, o ile nie w każdym, miałaś takie poczucie, że jakby nic się nie zmienia, że Ty ciągle robisz swoje, a nic się nie zmienia. Ewentualnie też może się to wiązać z tym, że miałeś czy miałaś trochę tak niższą energię, trochę mniej energii do działania, czy taką mniej takiej motywacji do działania. Okej. I co my tu dalej mamy? Siódemka kielichów i królowa buław. To jeżeli masz do wyboru jakieś różne drogi, którymi chcesz iść, może jakieś różne oferty pracy, może, nie wiem, kilka różnych osób, które się tobą interesują, albo ty nimi, albo, nie wiem, na przykład dużo różnych zainteresowań i chcesz się skupić na jednym, ale nie za bardzo wiesz na którym, albo nie masz żadnego zainteresowania, ale szukasz jakieś coś, jakieś dodatkowe zajęcie. Czy no cokolwiek, w jakimkolwiek temacie miałeś, czy miałaś trochę taką dezorientację, nie za bardzo wiesz, nie za bardzo wiedziałeś, czy wiedziałaś, w którą stronę iść, co wybrać z kilku opcji, to mając tą królową buław, czuję, że uda Ci się znaleźć to coś, co będzie sprawiać Ci wielką radość, dawać satysfakcję, co będzie tym czymś, czego właśnie szukasz, na czego znalezienie liczysz. To może też być jakaś odpowiedź, może w związku z jakimś tematem, nie wiem, może dla części z Was może to była jakaś na przykład depresja, czy jakieś stany takie niższego poczucia, samopoczucia, może jakieś na przykład problemy, czy to finansowe, czy zdrowotne, więc może szukałeś, szukałaś odpowiedzi od jakiegoś czasu, jakby co jest przyczyną tego, albo co mogę zrobić, żeby zmienić to czy tamto. To też widzę tutaj, że znajdziesz właśnie to, czego szukasz, jakby to coś, co będzie tym, nie wiem, odpowiednim leczeniem, na przykład jeżeli to są problemy zdrowotne, czy odpowiednią jakimś, nie wiem, może jakąś poradą, która pomoże Ci ruszyć tutaj z tematem. No, dobra. Zobaczmy w takim razie, co w pracy, w finansach i w karierze.
Ósemka mieczy, magik i as monet. Uff, aż sama się cieszę, bo <laughs> też jestem koziorożcem i już jak zobaczyłam tą ósemkę mieczy, to się trochę przeraziłam, ale dobra, reszta jest pozytywna, więc fajnie, czyli jeżeli tutaj znowu nam się pokazuje taka energia właśnie jakiegoś takiego zastoju, takiego poczucia, że utknęłam w jakimś miejscu, że no, mam oczy, ręce związane, nie mogę ruszyć z jakimś tematem, mimo tego, że pewnie bym chciała, może też jakieś negatywne, natrętne myśli, które cały czas Ci gdzieś w głowie krążyły, może już takie obawy, że znowu coś Ci nie wyjdzie, może ewentualnie taki brak motywacji właśnie, żeby coś zacząć, gdzie wiesz, że na przykład to już jest dobry czas albo masz wszystko, czego Ci potrzeba, żeby nie wiem, zmienić pracę, zacząć jakiś nowy projekt, może poszukać jakiejś dodatkowej pracy, może rozwinąć swój biznes. No ogólnie, co by to nie było, to czuję, że był tutaj jakiś zastój, że z jakiegoś powodu jakby czułaś się trochę bezradna, trochę zagubiona może, jakby nie wiedziałaś, nie wiedziałaś, w którym kierunku iść, co ze sobą zrobić, ale że mamy tutaj kartę Magik i As monet, to wygląda na to, że znajdziesz w końcu właśnie to rozwiązanie, znajdziesz, jakby poczujesz, że masz wpływ na swoją sytuację, że to nie jest tak, że czynniki zewnętrzne cały czas Cię ograniczają, znajdziesz jakieś rozwiązanie, które pomimo zewnętrznych czynników, pomimo jakichś niesprzyjających warunków, da Ci możliwość właśnie tego nowego początku, może też poprawy w finansach, jakiegoś dodatkowego źródła pieniędzy, czy może właśnie pomoże, jakby uda Ci się znaleźć nową pracę, zmienić pracę, uda Ci się może zacząć swój biznes, może to był taki temat, z którym chciałeś, chciałaś zacząć od jakiegoś czasu, ale ciągle coś Cię powstrzymywało i teraz jako ten magik znajdziesz właśnie w sobie energię, taką determinację do tego, żeby no, zacząć z tematem i rzeczywiście zacząć coś owocnego, co będzie przynosić Ci pieniądze i co będzie się rozwijać w końcu. Dobra, zobaczmy, co w relacjach, w miłości. Król mieczy, szóstka kielichów do góry nogami, I dwójka kielichów. Wow. Okej, to tutaj ewidentnie czuję, że uda Ci się zamknąć jakiś stary temat. Jeżeli miałaś jeszcze jakąś relację, jakiś były czy była, jeszcze gdzieś się przeplatał, jeszcze nie do końca potrafiłaś się pożegnać z tym tematem, tkwiłeś ciągle jeszcze gdzieś we wspomnieniach, w takim marzeniach, gdzieś sprzed lat, w jakiejś właśnie relacji, która już dawno się skończyła, ale ciągle jeszcze miałaś nadzieję na to, że coś nowego się wydarzy. To wygląda mi na to, że uda Ci się od tego odciąć i znaleźć w końcu nowego partnera, nową partnerkę, właściwą osobę dla siebie. Nawet jeżeli nie szukasz może partnera, ale może w temacie innych relacji, znajomych, może rodziny, w jakimś stopniu tkwiłeś czy tkwiłaś jeszcze gdzieś w przeszłości, w takim w przeszłości, ale może też takiej w tej przyszłości, która nigdy się nie wydarzy, czyli takiego rozpamiętywania, jak ja bym chciała, żeby to było, że kiedyś miałam wyobrażenie, że w tym wieku to już będę miała to i tamto i takich znajomych i takiego męża i nie wiadomo co, ale to się jakby nigdy nie wydarzyło, no to czuję, że uda Ci się to porzucić, jakby zejść na ziemię z tym tematem i zacząć jakby od nowa z takim podejściem, że jestem tu i teraz, no dobra, tamto nie wyszło, to czego chciałam też nie wyszło, więc zamiast no, taplać się w tym błotku jakichś iluzji, jakichś niespełnionych marzeń, po prostu zajmę się tym, no, co mam, tak? Będę pracować z tym, co mam, czyli mam tu i teraz i jakby zacznę od nowa, tak? Już porzucę te wszystkie niespełnione oczekiwania, jakieś marzenia i to jakby otworzy Ci furtkę do tego, żeby poznać kogoś nowego, albo właśnie, żeby stworzyć, jakby otworzyć się na relacje właśnie z bliskimi, z rodziną, ze znajomymi, właśnie w taki czysty sposób, tak? Nie przekładając, nie nakładając na nich jakichś oczekiwań, nie rozpamiętując już tego, jak było, a jak nie jest, jak to było z innymi znajomymi, a jak to było, nie wiem, gdzieś tam na studiach, czy nie wiadomo gdzie. Tylko właśnie uda Ci się oczyścić właśnie już tą energię z takich oczekiwań, czyli to takie odpuszczanie typowe, co zawsze mamy na myśli, już odpuść sobie to, czy odpuść sobie tamto. Co pozytywnie wpłynie ogólnie na Twoje relacje. Nie tylko właśnie partnerskie, jeżeli nie chcesz, albo może masz partnera, nawet jeżeli masz partnera, to może po prostu oczyścić jakąś energię W sensie to, no teraz w tym miesiącu tak wydarzy się coś, co oczyści tą energię, jakaś właśnie Twoja zmiana perspektywy na relacje, spojrzenia na relacje, na siebie, czy ogólnie na życie, które no, pomogą Ci, no oczywiście no właśnie nie nakładać na partnera jakichś dziwnych oczekiwań, z których on i tak nie jest w stanie spełnić no i przez to właśnie relacje mogą się poprawić. Dobra, zobaczmy, co będzie największym wyzwaniem w tym miesiącu. Dziewiątka buław. Okej, czyli to będą jeszcze jakieś wątpliwości, może przez to, że już od jakiegoś czasu coś Ci nie szło, czy to w karierze, bo mamy tą ósemkę monet, czy właśnie nawet te takie oczekiwania gdzieś w relacjach, jakieś takie niespełnione marzenia, przez to, że długo tkwiłeś, tkwiłaś w takiej energii, no to ciężko będzie Ci jeszcze otworzyć się na coś nowego, zaufać Ci, że teraz już się coś zacznie układać, że teraz już możesz mieć fajne relacje, czy może nie tyle, że miałeś, czy miałaś złe, tylko no bardziej takie czyste, bardziej takie lekkie, bez tego bagażu jakichś takich właśnie oczekiwań, które są wiecznie niespełnione, czyli takiego ciągnącego się za tobą poczucia rozczarowania. Więc no okej, dobra, zobaczmy, co będzie poradą. Karta porady w takim razie. Yep. Nie wiem, skąd tu się tyle kart wzięło do góry nogami. Zazwyczaj nie mam żadnych, no ale dobra. Mamy teraz, co tutaj jest? Paź buław jako porada i do góry nogami. To bym rozumiała, że tutaj mamy tak, dystans i dystansowanie się, taki brak zaufania jako wyzwanie, a jako porada. Gdyby ten paź buław był tak no, normalnie, to uznałabym, że poświęcenie się jakiejś radości, spędzanie czasu na tym, co sprawia Ci radość, głównie jakieś pasje, ale że to jest do góry nogami. Ja wezmę jeszcze jedną kartę, bo Jako porada. As kielichów. Okej. Czyli powiedziałabym raczej słuchaj głosu serca, tej swojej intuicji, tego, co ten wewnętrzny głos Ci podpowiada, a niekoniecznie działaj pod wpływem emocji. Bo tak jak tutaj powiedziałam, że jeszcze trudno będzie Ci zaufać, tak? Czyli jakby Twoje emocje, Twój układ nerwowy po długim okresie bycia w takim zastoju, bycia w takiej energii, gdzie ciągle coś mi nie wychodzi, ciągle czuję, że mam ręce związane, gdzie ciągle coś robię, a nie widzę efektów, no to te emocje będą, jakby te emocje są przyzwyczajone, jakby ty emocjonalnie, czy ty w ogóle jesteś, twoje ciało jest przyzwyczajone do tych emocji, takiego rozczarowania, tego, że coś się nie powodzi, tego, że coś nie idzie po twojej myśli, czy że czegoś nie możesz zrobić, więc jeżeli pojawią się jakieś nowe sytuacje w Twoim życiu, to te emocje będą Ci podpowiadać właśnie, żeby nie ufać temu, żeby się wycofać, żeby trzymać dystans, tak, bo możesz się rozczarować. A że mamy tutaj tego asa kielichów, to czuję, żeby słuchać tego wewnętrznego głosu. I no właśnie dużo ludzi myli te emocje z wewnętrznym głosem, ale to nie jest to samo. Emocje możesz, jeżeli weźmiesz kartkę, długopis i wypiszesz wszystko, jak się czujesz w danej sytuacji, to te emocje się z ciebie wyleją i dopiero wtedy będziesz mieć przestrzeń na to, żeby posłuchać tego wewnętrznego głosu, żeby dojść do tego, czego chcesz tak naprawdę. Czy jak usiądziesz i pomedytujesz przez jakiś czas, to też w pierwszej chwili te emocje się z ciebie wyleją, a dopiero później będziesz w stanie wsłuchać się w to, czego chcesz. No, jedne osoby mają taki lepszy kontakt z tym swoim wewnętrznym głosem, inne mniejszy, ale myślę, że to tutaj jest właśnie tym kluczem, żeby posłuchać tego, czego chce Twoje serce, a nie to, co te powierzchowne, jakby powierzchownie emocje to Ci mówią, tak? Dokąd Cię kierują, bo to właśnie może takie działanie pod wpływem emocji to jest trochę coś innego i to może być tutaj zgubne właśnie przez to, że Twoje doświadczenia i od jakiegoś czasu te emocje są jeszcze w tej niższej energii, no i mogą Cię właśnie jakby sabotażować tą Twoją pozytywną drogę, tą dobrą energię, która tutaj napływa i trzymać Cię dalej w tych no, utartych już schematach. Dobra, weźmy jeszcze parę kart. Zobaczymy, jakie emocje będą dominować w przyszłym miesiącu. Smutek.
Obawa, no właśnie. I ulga. O, i ciekawość jeszcze, fajnie. <laughs> No właśnie, ten smutek i obawa to są te emocje, które już się ciągną za tobą od jakiegoś czasu. Tak to czuję, przynajmniej u mnie tak było. <laughs> Ale to nawet po tych kartach, właśnie po tej kapłance, którą mam i szczególnie ta ósemka mieczy, no i też to, co tutaj mówiłam, ta szóstka kielichów, to jest też takie tkwienie gdzieś, rozpamiętywanie przeszłości, takie tkwienie we wspomnieniach, a jeżeli tam były jakieś doświadczenia, w których coś Ci się nie powiodło, coś Ci się nie udało, no to są te emocje, które będą się tutaj jeszcze pojawiać, które jeszcze będą dominować i żeby z nich wyjść, żeby rzeczywiście dojść do tej ulgi, tam gdzie czujesz, że rzeczywiście nastała jakaś zmiana, że już możesz odetchnąć, że te złe czasy już się skończyły, że te trudne chwile już przeminęły. No to tutaj mamy właśnie tego asa kielichów, czyli słuchanie tego głosu serca. I powtarzam, właśnie nie emocji, tylko tego wewnętrznego głosu serca. Okej, dobrze, no to na tym tutaj skończę. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, w ten sposób nie ominą Cię żadne czytania, które publikuję. Mam nadzieję, że to czytanie było dla Was pomocne. Do usłyszenia niedługo. Pa!